W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A gdy potrzebujesz maksymalnej siły na ból gardła, wybierz Inovox Ultra.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka Faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie ceny!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Najnowsze Listy do M.
Ludzie, rzut!
Uczucie pełności
to może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Essentiale Max.
Twoje oczy zmieniają kolor. Nie jesz, nie pijesz, nie wychodzisz na słońce. Wiem, czym jesteś. No powiedz. Wampirem.
Pierwsza część
Jeśli to się źle skończy, skutki odczuje cała rodzina. Ufam ci. Nie ufaj.
Zmierzch. Jutro o 20 w siódemce.
Agnieszka, nie rób takich min.
Nie podpowiedziała mi nic. Nie mogę zjeść Agnieszki. Ona zawsze była taka trochę, czy to nie ja?
Zatrzymał ten pan, słuchajcie. Żebyście nie wlały wody! Nie wlała ani grama wody! No błagam cię, nie oskarżacie, no to...
Nie, są wszystkie wasze przyjaciółki, że musicie tak grać. Czego nie przystąpi?
Nowy odcinek. Królowa Przetrwania. W poniedziałek o 20 w siódemce.
Piękne, prawda? Co? Wschód słońca. Widok jest obłędny. Houston do Explorera. Przerwać misję. Zarządzam ewakuację stacji. Zmywamy się stąd.
Nagrodzona 7 Oscarami. Grawitacja. W środę o 20 w siódemce.
Po skokach w Zakopanem czas na dalekie loty w Niemczech. Mamy nadzieję na udane zawody. Puchar Świata w Oberstdorfie. Jutro o 16:05 i w niedzielę o 15:40 w TVN.